Zaczniesz krzyczeć na widok telewizora LED Samsung 40 cali 3D Smart TV Wi-Fi sterowanie głosem dwurdzeniowy procesor 200 Hz za 2799 zł. Teraz również w 30 ratach 0%. Saturn. Technologia tak ma. Kupuj też na saturn.pl.
Tej wiosny dajemy Ci więcej niż tylko doskonałe opony. Teraz za zakup czterech opon letnich Bridgestone możesz otrzymać kartę paliwową o wartości 100 lub 200 zł. Zasady i szczegóły na www.bridgestone.pl.
Bridgestone, your journey, our passion. Wiosna rusza do ataku, a wraz z nią rusza nowy, słoneczny przepis na
Raz, dwa, trzy, wstajemy z kanapy. Czas na małą przebieżkę.
Przepis na weekend. 1000 słonecznych sposobów na udany weekend prezentuje Daniel Dyk. Już w sobotę i niedzielę od 10 RMF FM. Przepis na weekend.
Oko w oko z weekendem stanął Farmapol, producent dbającego o wzrok suplementu diety Clarin Perfect.
Ciekawe pomysły na weekend wyciągają z szuflady Meble Wójcik. Zachwyć się nową kolekcją matras na meblewójcik.pl.
Wiadomość z ostatniej chwili. Polacy szturmują apteki. Wszyscy chcą kupić musujący plusz magnes. Jak donosi nasz korespondent.
Magnes w płynnej formie szybciej się wchłania.
A do tego plusz magnes został wzbogacony kompleksem witamin, by jeszcze skuteczniej zmniejszać stres i zmęczenie oraz dodawać energii każdego dnia.
Teraz w wybranych aptekach suplement diety Plusz Magnes w opakowaniu promocyjnym.
Zaprzyjaźnij się z pluszem i żyj z animuszem.
Nowości. Międzynarodowy hit już w Polsce. Gracja. Luksusowy dwutygodnik o gwiazdach i modzie. Tylko w Gracji Joanna Moro. Pierwszy wywiad z aktorką, która zagrała Annę Kerman i zdobyła serca Polaków. Zawsze w Gracji poruszające reportaże. Kim jestem? Atrakcyjną singielką czy starą panną? Teraz w Gracji największa akcja rabatowa w Polsce. Stylowe zakupy. W tym numerze kupony rabatowe na najnowsze kolekcje. Ponad 320 marek, 7000 sklepów. 132 strony luksusu, tylko 2,99. Dwutygodnik Gracja już w kioskach.
Wzruszyłam się, jak zobaczyłam ostatnio 40% obniżkę na wafelki góralki w Polomarkecie. Tylko 77 groszy za sztukę. Na szczęście pod ręką miałam papierowe ręczniki kuchenne Velvet w rozmiarze XXL za 6,99. Polomarket, mój ulubiony.
Po reklamie. Na każdą chwilę. RMF FM. Najlepsza muzyka.
Every night and see falling since you took your love. Since you've been gone, I can do whatever I want. I can see whomever I choose. I can eat my dinner in a fancy restaurant, but nothing, I said nothing can take away this blues. 'Cause nothing compares, nothing compares to you. It's been so lonely without you here, like a bird without a song. Nothing can stop these lonely tears from falling. Tell me, baby, where did I go wrong? I put my arms around every boy I see, but only I get you. I went to the doctor, guess what he told me? Guess what he told me? He said, girl, you better try to have fun no matter what you do. But he's a fool, 'cause nothing compares, nothing compares to you.
No i jesteśmy w domu.